Dzisiaj
Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, bo Marek znowu na wakacjach ma urodziny.
znowu starszy o rok. <laughs>
Ale do wody chcesz skoczyć? To chodź. Chodź, Niko. Chodź.
Widzenia pani Aniu, jedzie pani z nami czy zostaje?
Do widzenia, ja tu zostaję. Ty jedź, zarabiaj pieniądze i mi przysyłaj. A to całkiem niezła opcja jest. Zobaczcie. Plaża, palmy. Obiadu nie było. Najedliśmy się lodami, nikt nie jest głodny, nikt nie chce jeść, chce się tylko wiecznie pić. Marek, zabrałeś wodę?
Nie.
To biegnij po wodę. Idziemy na spacer gdzieś na drugą stronę tej plaży, na której jesteśmy. W jedną stronę widzieliście, tam jest taka wioseczka, miasteczko, tam byliśmy w sklepie. A teraz idziemy w taką skalistą stronę, tam już dalej raczej nie ma domów, bo jak wjeżdżaliśmy tutaj, patrzyliśmy na nawigację, to tam nawet nie było drogi. Marek pobiegł po wodę, bo nie wiadomo jak długo nas nie będzie, jak daleko pójdziemy. Lepiej zawsze mieć wodę w plecaku. A tak wygląda ta plaża od drugiej strony. A tam już widzę, idzie Marek. Pewnie mnie szuka. Tu jestem! Marek! Marek! Patrzcie, jaki tu jest piesiulek fajny.
Nie?
Chowasz się? Piesiu. Oj, jesteś malutki, fajniutki, taki mięciutki. Mm. Ja tu muszę wygłaskać wszystkie kotki, wszystkie pieski po drodze, wszystkie króliczki i stworzonka. Ale woda tu jest piękna.
Ale ładnie, nie?
Zobaczcie, odeszliśmy tylko taki kawałeczek. Tak widać pięknie tutaj te domki, ale zobaczcie, jaka tu jest woda.
To dosłownie jesteśmy kurczę ze trzydzieści metrów.
No zobacz. Tam jest zmącona przez wszystkich ludzi, którzy tam wchodzą. O, ale ta temperatura wody tutaj to jest coś niesamowitego. Wiem, że mamy już dużo ujęć z tej miejscowości, ale chciałabym Wam jeszcze coś pokazać. Patrząc na wprost tych białych domków, widać jak po prawej i po lewej stronie tam są drogi. A popatrzcie tam na plażę, gdzie my się zatrzymaliśmy, tam z tyłu widać takie cztery rzędy e, opuszczonych domów. Właśnie tam jest parking, ale niestety widać, że one zaczynają już pękać. Niestety wydaje mi się, że nie da ich się już uratować i odrestaurować.
Tam jest pusto, ja tam dzisiaj byłem, bo tam normalnie idzie wejść na tą Na ten plac budowy, można powiedzieć. Tam są normalnie brodziki, wszystko. Wszystko jest. Okablowanie całe.
Ja tam nie byłam.
Ja byłem.
Jak my byłyśmy w sklepie z Oliwią?
Nie byłem z nikiem się przejść.
Aha.
No i to po prostu jest wszystko puste, nie? A fajnie by było to zrobione i jakieś tam apartamenty do wynajęcia, a miejsce jest nieziemskie.
Szkoda tego. Ja myślę, że to nie są apartamenty, że to są domy zamieszkałe. Ogólnie Turcja super się rozwija. Zobaczcie, to wszystko jest tutaj nowe. Deweloperka postawiła mnóstwo nowych mieszkań, one są zamieszkałe.
Ta, tam już są znowu nowe, tam do góry, zobacz.
Jak wcześniej zjeżdżaliśmy tutaj z, z góry do tej miejscowości, też było mnóstwo nowych domów.
Tak. Tylko tych modułowych, takich nowoczesnych.
No zobaczcie, jakie to ładne. Tu jest uschnięte, ale gdzieś po drodze widziałam z takimi małymi kwiatkami jeszcze.
Przyszliśmy w takie miejsce sobie pochillować. Zobaczcie. Wzięliśmy leżaczki. O, i tutaj w cieniu sobie siedzimy. Z cudownym widokiem. Ania oczywiście na słońcu sobie obróciła leżak. Tu są, a, miałem wam powiedzieć, tutaj wzdłuż, nie tam gdzie my stoimy, bo tam stoimy samochodem, a tutaj wzdłuż są restauracje. I nie takie budy, takie zwykłe z samochodu, tylko normalnie restauracje. Dlatego o tym nie wiedzieliśmy wczoraj, a teraz żeśmy przyszli, jak szliśmy tutaj na spacer, to właśnie zauważyliśmy, że tu są fajne restauracyjki. Niania?
No. Do wody? Do wody?
I możemy iść do wody.
Aha.
Dobra, odkładam. Idziemy do wody. Ja tam sałateczkę już kroję. Kawka już zrobiona. Obiadek robimy, ale wiecie co?
Obiad do kolacja.
Obiada, kolację. Chciałem wam pokazać moje dzieło tutaj. To jest takie rozkładane, aluminiowe, leciutkie. To zrobiłem w, w dniu wyjazdu, można powiedzieć. To jest składane. Składasz i chowasz do szafy. Fajne przy.
Chroni od wiatru, jak chcemy mieć otwarte drzwi, albo chronimy tą e, moskitierę tutaj, żeby się nie podpaliła.
Tak. Ale nawet nie pryska, jak Ania gotuje coś, czy tam piecze, to nie pryska na ściany, nie nic. Fajna rzecz. To jest leciutkie. Zrobione na szybko, leciutkie. I gicior.
Jemy.
Dobra, jemy. Zachodzik żeśmy nagrali. Tu widzicie, ludzie się jeszcze kąpią. Sporo osób. Jak to wygląda?
Tutaj dosyć dużo, dużo. A my co? Idziemy do wana i żegnamy się. Do jutra.
Pa! Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj ostatni dzień na tej plaży i wyjeżdżamy dalej,
Trzy dni byliśmy tutaj.
bo jest super, więc jesteśmy tu trzy dni. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień, bo Marek znowu na wakacjach ma urodziny.
Dzisiaj znowu starszy o rok. <laughs>
Ale to nie jest takie złe, jeśli jest się na urodziny w takim miejscu, to się nie myśli o tym, że znowu jest się starszym. Tylko cieszy się chwilą.
Dzisiaj sobie popływamy. Mam na plecach cały Majdan.
Super.
<laughs> Także idziemy w nasze ustronne miejsce i pompujemy sup i lecimy.
Ale głośno.
Ania dzisiaj odwala moje zadanie, moją pracę. <laughs> A my tutaj jesteśmy na tej pięknej plażyczce. Zaraz sobie popłyniemy.
Zobaczcie, jaki Niko zrobił postępy. Na początku, jak tu przyjechaliśmy, to szczekał na wodę, na falę. W ogóle nie było opcji, żeby się zbliżył do wody. A teraz zobaczcie, jaki pływak z niego się zrobił. Nikuś, a do mnie przypłyniesz? Niko? Niko? Ej, chodź do wody do mnie, chodź. Hop, chodź. Płyniemy do brzegu?
Chodź, Mikuś, chodź, hop, hop.
Wiecie, że wyłączę kamerę, on skoczy. Dalej, Nikuś, hop, do wody. Idź do Ani, szybko do Ani. Chcesz do wody? Nikola?
Czekaj, ja to zawołam. Chodź, chodź, hop. No chodź, no chodź, no chodź, chodź, chodź. Mhm.
Nie.
Nie boj się.
Nie. Dosyć pływania, Zamiana?
Zamiana. Dobra. I co zrobisz? Wskoczysz?
Do wody chcesz skoczyć? To chodź. Chodź, Niko. Chodź. Pół kilo nam brakuje do stówy.
No, a sup wytrzymuje stówę, on to pewnie ma barierę trochę wyższą, ale tam pisze max sto kilo. One w dwie i z pieskiem nie przekroczyły wagi. A my już tak się żegnamy z tym miejscem. Teraz się zbieramy i jedziemy już dalej w trasę.
Już się zjarał.
Ładnych parę godzin żeśmy tu posiedzieli. A żal odjeżdżać. Nie? Fajnie to było. Jedno z ciekawszych miejsc, powiem wam. I tutaj <clears throat> na parkingu, można powiedzieć, są kamperki, ale nie ma żadnego obcokrajowca takiego z Europy. Po prostu same Turki. Wszystkie kampery, które podjeżdżają, to tylko Turki, tak samo przyczepy. Tylko my jedyni. <laughs> Bo to nie jest tak przy drodze od razu, że jedziecie, to, to jest, można powiedzieć, tak jak Bodrum. Też jest na takim cypelku. Tak samo to miejsce, bo to jest naprzeciwko Bodrum. Trzeba odbić. Spory kawałek trzeba odbić. Od Bodrum jesteśmy około siedemdziesiąt kilometrów. Także zostawimy pineskę, jakby ktoś chciał tu przyjechać, bo naprawdę jest cudowne miejsce. Są sklepy, restauracje. Można tu posiedzieć na pewno spory czas sobie tutaj się zakotwiczyć i, i sobie tu fajnie, miło spędzić czas. A dobra, a my się zbieramy, spuszczamy powietrze i lecimy w trasę. Do widzenia pani Aniu, jedzie pani z nami czy zostaje?
Do widzenia, ja tu zostaję. Ty jedź, zarabiaj pieniądze i mi przysyłaj. A to całkiem niezła opcja jest. Zobaczcie. Plaża, palmy, ciepełko, a Marek niech jedzie i zarabia. <laughs> I niech przysyła. No dobra, pojadę też.
Popraw lusterko jeszcze, ciotka.
Dzień dobry! Dzień dobry! A no tak, sama je przestawiłam. Koko. Niko już jest na swoim miejscu. Tutaj mu się jedzie najlepiej ze mną z przodu. Nie, słoneczko, jeszcze jesteś mokry, wykąpany. Usiądź, bo będzie bujało.
Powiem wam, że z żalem omijam to miejsce. Z tego powodu, że nie lubię szukać coś nowego. Tu już wszystko wiedziałem, gdzie co jest.
Ja tu mogę zostać.
A znowu kolejne miejsce.
Ech.
To nie jest tak łatwo znaleźć miejsce. O, pasy.
Ale ładne bugibille. O, tu jest ich mnóstwo. A te jakie ładne. Na rączki chcesz? Tak, do okna? To już cię biorę.
Jeszcze taką informację chciałem dać. Ci, co przyjadą kamperami, czy tam vanami. Przy tym sklepie Szok, gdzie byliśmy wczoraj, pokazywaliśmy, tam jest woda. Przy samym sklepie jest wąż z wodą, więc śmiało sobie można tam natankować. Jakby ktoś szukał, nie musi targać wody gdzieś tam przez te górki, tutaj pagórki, więc może sobie przyjechać z, z ćwierć zbiornika i tutaj sobie dotankować. Bez problemu.
Zobaczcie, jakie tu są ładne wysepki. A w dole oliwki.
A tam w oddali Bodrum.
Tak, druga strona to jest właśnie Bodrum. I my jesteśmy naprzeciw Bodrum.
Ta, tak, ta wioseczka, w której byliśmy, to jest dosłownie naprzeciwko Bodrum.
Byliśmy, o. A tutaj, jak pojedziemy brzegami, cały czas tu przy... pojedziemy brzegiem, tak jak tu widzicie, to tutaj są też fajne zjazdy, można sobie zjechać i gdzieś stanąć, nie?
A, takie plaże dzikie, no.
Tak. Jakby ktoś chciał naprawdę totalnego spokoju, chce się odciąć od cywilizacji, to
Bo były też po drodze takie plaże, na której były tam z dwie, trzy osoby.
tak, ale musicie mieć naprawdę pełną lodówkę, yy, wodę pełną, albo dojeżdżać, chyba że ktoś ma motorek czy coś, bo rowerem to, to trochę słabo, bo są górki, pagórki, nie?
Albo dojeżdżać.
Jeszcze jak masz jakiegoś górala, jakiegoś, to tam podciągniesz, ale albo elektryczny.
Elektryczne, nie?
A naprawdę są spore górki.
No zobaczcie, takie nowoczesne budynki.
Dobra, pokażesz tam dalej. Tam będzie fajnie.
Tu fajnie widać. Jakiś około kilometra od tej wioski, w której my byliśmy, jest na przykład taka plażeczka. Można sobie tutaj pochillo-, pochillować, zostawić samochód.
Też są
<laughs> Fajnie tam krzesełka i stoliki w wodzie. Też czyściutka woda.
co, co kawałek jest ten. Takie miejsca. O, tak na przykład tutaj pokaż. Też jest jest zjazd.
Zjazd.
Ktoś naprawdę potrzebuje takiego spokoju, to znajdzie tutaj.
Zobaczcie, jakimi drogami nas teraz nawigacja prowadzi. Tam coś w wodzie, jakieś pozostałości. O kurde.
Mam nadzieję, że to jest jednokierunkowa. Bo ja na pewno pod górę nie podjadę. <laughs> Chyba jest. No, tutaj restauracyjki. Jakaś wioska rybacka taka.
A my cały czas teraz jedziemy góra, dół przez takie gaje oliwne. Niektóre okazy widać, że są naprawdę stare i wielkie. Cały czas z prawej, z prawej strony, z lewej strony, cały czas oliwki. To wygląda dokładnie tak, jak wejście do hotelu w Meksyku w Tulum.